Jest mnóstwo takich komentarzy, a Wołyń, nie wolno pomagać Ukraińcom, bo mordowali Polaków, oni mają to w genach, jakieś inne takie pierdy, co jest oczywiście głupotą. Uważam, że Ukraińcom powinno się pomagać. Nasza racja stanu polska jest taka, że Ukraina powinna wojnę z Rosją wygrać. Lepiej jest z Rosją toczyć wojnę rękami innego narodu na jego terenie niż w Polsce, więc powinniśmy Ukraińców ze wszystkich sił wspierać sprzętowo, finansowo, pomagając ich rodzinom i tak dalej. Więc to jest rzecz podstawowa. Natomiast w kontekście tego Wołynia chciałbym wam przeczytać taki wpis z Wykopu. Nie jestem w stanie zweryfikować wszystkich tych informacji, które w tym wpisie się znajdują, natomiast on jest dosyć spójny z tym, co ja na ten temat wiem, w związku z czym wam go przeczytam w całości. Chciałbym, żebyście się z nim zapoznali. Podam potem też link do tego źródła. Napisał to gość o pseudonimie albo gościowa o pseudonimie Blackmore. Dlaczego doszło do zbrodni wołyńskiej? Zauważyłem, że na Wykopie, nie tylko na Wykopie, często pojawia się temat zbrodni wołyńskiej. Wiele osób często w emocjonalny sposób powołuje się na to wydarzenie historyczne, starając się uzasadnić swoją rezerwę albo wprost niechęć wobec Ukraińców. Zawsze wydawało mi się dziwne, że nikt nigdy nie zadał sobie pytania, dlaczego doszło do takiej masakry. Można odnieść wrażenie, że była to niczym niesprowokowana masakra, która nastąpiła bez jakiejkolwiek przyczyny. Wprost tworzy się narrację, że dwie grupy, Polacy i Ukraińcy, żyły pokojowo obok siebie i nagle jedna wyciągnęła kosy, widły oraz siekiery, aby wyrżnąć sąsiadów. Problem w tym, że takie zbrodnie nigdy nie następują bez powodu. Niestety Polacy bardzo striggerowali Ukraińców. Nie do końca podoba mi się użycie tego słowa striggerowali, ale chodzi o to, że po prostu swoimi zachowaniami Polacy mieli bardzo zły wpływ na Ukraińców i budowali do siebie, delikatnie mówiąc, niechęć. I wracam do tego wpisu. Moim zdaniem polska polityka wobec Ukraińców w latach 30. kwalifikuje się wprost do nagrody Darwina. Wielu co inteligentniejszych obserwatorów życia społecznego już przed wojną wyrażało przewidywania, że jak tylko z Kresów zniknie polska administracja, policja i wojsko, na przykład na skutek przegranej wojny, to Ukraińcy po prostu zmasakrują Polaków. Wnioski takie były formułowane na podstawie tego, jak wyglądała polska polityka względem tej mniejszości. Przypominam, Wołyń był ówcześnie częścią Polski. Po I wojnie światowej powstała Polska, która miała tereny, duża część terenów dzisiejszej, znaczy duża część ówczesnej Polski to są dzisiaj tereny dzisiejszej Ukrainy, Białorusi, Litwy, tak? Pamiętamy, że ta Polska była jakby tak bardziej na wschód przesunięta. A więc były to tereny polskie i ówcześnie Ukraińcy byli tam mniejszością. Polacy uderzali w ludność ukraińską w dwóch podstawowych wymiarach. Po pierwsze w wymiarze ekonomicznym, a po drugie w wymiarze godnościowym. Połączenie tych dwóch wymiarów doprowadziło do powstania mieszanki wybuchowej, wprost zwierzęcej nienawiści. Poniżej opiszę pokrótce, o co chodzi. Zerknę, czy nie ma jakichś głupich komentarzy. Oczywiście są, na przykład takie. Idiotyczny komentarz. Wymiar ekonomiczny. Polska była przed wojną jednym z najbiedniejszych krajów Europy, a Wołyń i wschodnia Galicja należały do najbiedniejszych regionów Polski. Często śmiejemy się ze sformułowania Golicja i Głodomeria, którego używają historycy, jednak jeśli się zagłębić w szczegóły, to to wcale nie jest takie śmieszne. W ostatnich dwóch dekadach przed pierwszą wojną w Galicji, zwłaszcza jej wschodniej części, co roku umierało z głodu lub chorób nim spowodowanych kilkadziesiąt tysięcy ludzi, głównie ukraińskich chłopów.
To były realia podobne do realiów panujących w najbiedniejszych państwach Afryki w latach 90. XX wieku. Każdy chciał się stamtąd wyrwać. Kto mógł, emigrował do USA, Kanady albo Ameryki Południowej. To wtedy powstała w Kanadzie ukraińska diaspora. I wtedy właśnie Polska uzyskała niepodległość i obszary te znalazły się pod polską administracją. I tu pojawiły się dwa problemy o charakterze ekonomicznym. O ile miasta i miasteczka były zamieszkiwane głównie przez Polaków i Żydów, to już na prowincji dominowała ludność ruska, to jest ukraińska. Polaków było niewielu i byli związani głównie z dworami. Byli to arystokraci i ich pracownicy, na przykład zarządcy ogromnych majątków, na których ludność ukraińska pracowała jako robotnicy rolni. Ci ludzie czuli się bardzo zagrożeni, bo żyli na dość wysokim poziomie pośród morza nędzy, w której żyła ludność obca im wyznaniowo i etnicznie. Dodatkowo byli to potomkowie dawnych chłopów pańszczyźnianych, to jest kogoś o statusie bliskim niewolnikom. Wydaje mi się, że tutaj autorowi chodzi o Ukraińców. Po pierwszej wojnie polskie elity zdobyły władzę i przychylność społeczeństwa, szafując popularnymi wśród ludu hasłami, co było konieczne, zwłaszcza gdy broniliśmy się przed bolszewikami i trzeba było jakoś zachęcić ludność do oporu. Jednym z takich haseł była reforma rolna, to jest parcelacja wszelkich majątków i nadawanie ziemi chłopom. Ogólnie, gdy zagrożenie minęło i bolszewicy zostali odparci, to realizacja tych haseł zeszła na drugi plan. Także wprowadzenie, a następnie wdrażanie reformy rolnej szło niemrawo, jednak pewne działania podjęto. I co się okazało? Gdy wywłaszczono polskich obszarników na Kresach z części ich majątków, to okazało się, że pozyskane gospodarstwa wcale nie trafiają do miejscowej ludności ukraińskiej, tylko do polskich osadników z centralnej Polski. Podobnie do Polaków trafiała ziemia należąca wcześniej np. do cara, która przeszła na własność państwa polskiego. To budziło wściekłość miejscowych i automatyczną niechęć do Polaków, którzy przybyli z innych regionów Polski. Po prostu polskie elity celowo przyznawały ziemię Polakom katolikom, aby w większym stopniu spolonizować te obszary. Także miejscowi obszarnicy chętnie oddawali swoją część ziemi polskim osadnikom, bo mając w sąsiedztwie grupę kilkuset Polaków, czuli się po prostu bezpieczniej niż żyjąc na samotnym dworze pośród samej ludności ukraińskiej. Jednak na tym nie koniec. Generalnie w każdej gospodarce istnieją dwa różne miejsca pracy, które dzielą się na bardzo atrakcyjne, atrakcyjne, przeciętne, złe i bardzo złe. Na dnie hierarchii stali robotnicy rolni oraz chłopi małorolni. Potem byli chłopi, robotnicy niewykwalifikowani, pozostali robotnicy i chłopi, a potem było drobne mieszczaństwo, inteligencja, cała budżetówka i wolne zawody. Artyści, politycy, oficerowie, lekarze, adwokaci, kolejarze, sędziowie, leśniczy, zarządcy, sklepikarze, rzemieślnicy. Zajmuje to strasznie długo, więc nie będę tego czytał w całości. W każdym razie na Kresach efekt był taki, że właściwie wszystkie atrakcyjne posady były zarezerwowane dla Polaków. W Galicji powstała sytuacja, w której dla przeciętnego Ukraińca jedyna realna droga zawodowa to była droga robotnika rolnego i tym samym nędza, a listonoszami, leśniczymi, oficerami byli niemal wyłącznie Polacy, często przybysze z centralnej Polski. Nie miał znaczenia talent, pracowitość, inteligencja. Jeśli Ukrainiec chciał zrobić karierę, to miał realną szansę wtedy, gdy się dobrowolnie spolonizował i najlepiej zmienił wyznanie.
Potem jest jeszcze fragment dotyczący kwestii godnościowych. Uderzono w religię prawosławną. Warto zwrócić, że w tamtych czasach religia była nieco ważniejsza niż dziś. Polacy zajmowali cerkwie i przerabiali je na kościoły, a ponad 100 cerkwi prawosławnych zostało zburzonych, w tym także za pomocą czołgów. Najstarszy zniszczony obiekt pochodził z XVI wieku. Często zdarzały się przypadki bezczeszczenia świątyń oraz ich wyposażenia. Zbezczeszczono także kilka prawosławnych cmentarzy. Na Wołyniu Polacy podejmowali próby zbiorowego nawracania na katolicyzm całych wsi pod lufami karabinów, niczym średniowieczni krzyżowcy, stosując argument siły i przekupstwa, niezrealizowane obietnice przyznania ziemi. Na siłę tworzono parafie katolickie i przysyłano setki katolickich księży, aby opiekowali się nowymi wiernymi. Nawet współcześnie działania takie wzbudziłyby dużą agresję, a przecież religijność jest obecnie mniejsza niż kiedyś. Cały zachód Europy się z tego śmiał. I cytat ze Stanisława Cata-Mackiewicza. Nie nawraca się nikogo metodą burzenia świątyń, przeciwnie, roznieca się w ten sposób płomień żarliwości. Wkleję wam teraz na czacie link do tego miejsca, żebyście sobie poczytali, gdyby was to interesowało. I na tyle, na tym skończę. Co chciałbym, żebyście zapamiętali z tego wykładu, z tego cytatu? Prawda jest taka, że bardzo dużo złego Polska jako aparat państwa wyrządziła Ukraińcom na terenach Wołynia. To nie można powiedzieć, że usprawiedliwia mord na Polakach dokonywany przez Ukraińców, natomiast wydaje mi się, że to wyjaśnia przyczyny nienawiści Ukraińców do Polaków i pomoże w zrozumieniu tej sytuacji. I jak będziecie kiedyś czytać jakieś takie durne komentarze, że Ukraińcom nie pomagamy, bo Wołyń, wyślijcie mu ten artykuł, niech doczyta o tym, co Polacy, co Polska jako kraj robiła Ukraińcom i wtedy będziemy się mogli zastanawiać, będziemy się mogli licytować na to, czy kto tutaj więcej kogo wymordował i krzywd wyrządził. W tym ujęciu wydaje mi się, że jednak Ukraińcy Polakom. Natomiast co jest ważne, jeśli decydujemy o to, czy wspierać Rosję, czy Ukrainę, oceniając, czy więcej Polaków wymordowali Rosjanie, czy Ukraińcy, no to słuchajcie, wydaje mi się, że bilans jest oczywisty. W czasie Hołodomoru, czyli tego wielkiego głodu na obszarze Ukrainy, spowodowanego przez politykę ZSRR, o, tu jest taki komentarz. Jak wyjaśnisz, że ze wschodniej Ukrainy uciekali Ukraińcy do tej złej Polski przed śmiercią głodową? No słuchaj, właśnie o tym zaraz, zaraz, zaraz troszkę opowiem. W czasie tego wielkiego głodu na obszarach Ukrainy zmarło z głodu i z chorób związanych z głodem kilka milionów Ukraińców. A oprócz tego, z samego tylko tego głodu, według szacunków Instytutu Pamięci Narodowej, zginęło, zmarło 40 do 60 tysięcy Polaków. Liczba ofiar zbrodni wołyńskiej polskiej narodowości jest też rzędu właśnie 60-70 tysięcy, czyli Ukraińcy wymordowali na Wołyniu tylu Polaków, natomiast tylu samo Polaków, taką samą zbliżoną liczbę Polaków wymordowało ZSRR, którego spadkobiercą i następcą, którego wzorce chce powielać, jest dzisiejsza Rosja. Więc, a nie liczymy tutaj Katynia, nie liczymy tutaj września 1939 roku, nie liczymy tutaj prześladowań przez NKWD i tak dalej. Więc A jak wyjaśnię, że Ukraińcy uciekali z głodu, przed głodem? Słuchaj, jeśli masz do wyboru śmierć głodową albo życie w miejscu, w którym traktują cię jak gówno, wydaje mi się, <laughs> że wybierzesz życie w miejscu, w którym traktują cię jak gówno, a nie śmierć. Przynajmniej ja bym tak wybrał. Więc no. DCA 1340 słusznie napisał albo napisała, że sami możecie to przeczytać, więc do tego was gorąco zachęcam. Wracam i patrzę, czy są jeszcze jakieś inne ciekawe komentarze, a jak nie, to przejdziemy do innego zagadnienia, które chciałem wam przeczytać. Dana napisała, że to znów pokazuje, że nic się nie dzieje bez przyczyny. Tak, nie chcę, żebyście traktowali to w kategorii usprawiedliwiania zbrodni wołyńskiej. Zwróćcie uwagę, że takie słowo nie padło. Muszę bardzo uważać na słowa, ponieważ są osoby, które mają bardzo dużo złej woli i próbują mi udowodnić rzeczy, których nie powiedziałem, wykazać, że mówię rzeczy, których nie powiedziałem. Więc ja nie usprawiedliwiam zbrodni wołyńskiej, natomiast zapoznanie się z tymi informacjami pomoże zrozumieć, z czego ona mogła wyniknąć. Urodziłem się w naszym wolnym kraju. Jestem bardzo daleki od rozliczenia z przeszłości, ale jestem za pomocą militarną za granicą, ale przeciw ekonomicznej w naszym państwie. O, i to jest też bardzo dobry komentarz. Uważam, że powinniśmy pomagać Ukraińcom również w Polsce, bo to jest tego typu kwestia. Wysyłasz rodzinę za granicę. Bardzo często piszecie w komentarzach, że wasza strategia na ewentualność wojny jest taka, że wywozicie rodzinę do bezpiecznego miejsca za granicę, żeby nic jej się nie stało i następnie wracacie do kraju, żeby walczyć. Ukraińcy, mężczyźni nie mieli takiego wyboru, oni po prostu mieli zakaz opuszczania kraju, w związku z czym no, ich rodziny przyjechały potencjalnie do Polski. Uważam, że powinniśmy się rodzinami Ukraińców zaopiekować, ukraińskimi rodzinami powinniśmy się w Polsce zaopiekować tak, jak to jest tylko możliwe, najlepiej jak to jest tylko możliwe, żeby Ukraińcom, którzy zostali w kraju, łatwiej i lepiej się walczyło. To jest pomoc, którą uważam powinniśmy im udzielać w dowolny sposób, jaki jest tylko możliwy. Pytanie. Jest opcja dwóch miejsc ewakuacji. Domek letniskowy 50 km od miasta lub dom z porządną piwnicą w mieście służącą za schron. Które miejsce byś wybrał? Ja bym wybrał oba. To znaczy, jeśli miałbym budżet tylko na jedno, wybrałbym domek za miastem. Z tego względu, że po pierwsze domki za miastem zazwyczaj są bliżej przyrody niż domy w mieście i spędzenie tam czasu na świeżym powietrzu w weekendy, w wakacje jest fajniejsze. A to jest korzyść na co dzień, to jest taka korzyść, którą zyskujecie już, nawet jak nic złego się nie dzieje. Pewnie będzie to też tańsze niż ten dom w mieście, więc to bym wybrał w pierwszej kolejności. Ale jeśli z różnych względów jest ci wygodniej mieć dom niż mieszkanie w mieście i ten dom ma piwnicę albo osobną piwniczkę ziemną, schron, ziemiankę i nie stać jest cię na kupienie sobie tej działki drugiej i tego drugiego celu ewakuacji, no to starałbym się zabezpieczyć ten dom. Więc odpowiedź na to pytanie brzmi, jak zwykle, to zależy. Dobra, przewijam dalej. Możemy sobie herbatki zrobił. Mam tu herbatę, tylko muszę sobie wycisnąć torebkę i dołożyć cytrynę. Krzysiu, nie mów o pradziadkach, tylko o ojcach, dziadkach. No ale poczekaj. Jeśli w 1943 roku była jakaś zbrodnia, to moi dziadkowie, którzy urodzili się w trzeciej dekadzie XX wieku, w latach 30., to moi dziadkowie mogli mieć wtedy 10 lat, 16 lat. Ci, którzy urodzili się, tam jeden z moich dziadków się urodził w 29 roku, no to w 43 miał lat 14, to raczej jednak mówimy o zbrodniach dokonanych przez naszych, czy na naszych pradziadkach, przez pradziadków ludzi mojego pokolenia, wiadomo, nie? No, jak ktoś jest ode mnie starszy, to wtedy mówimy o jego dziadkach. Po prostu uważam, że jest bardzo niebezpiecznym negować, że coś takiego miało miejsce. Porozmawiamy z Ukraińcami o pomnikach po zakończeniu wojny. Tak to widzę. Teraz wysyłamy broń i puszki. Nikt nie neguje, że zbrodnia wołyńska miała miejsce. Nikt o zdrowych zmysłach, kto ma rozum i godność człowieka, nie neguje faktu, że ta zbrodnia miała miejsce. Nie spotkałem się z tym, żeby ktoś mówił, nie, nie było, nie było, pomagajmy Ukraińcom, oni nam nic złego nigdy nie zrobili. Nie spotkałem się z takim komentarzem. No to oczywiście nie znaczy, że go nie ma. Muszę bardzo uważać na słowa. Natomiast wydaje mi się, że ja się na pewno z takim komentarzem nie spotkałem. Dziś Ukraińcom trzeba pomagać, wysyłać broń, puszki, noktowizory, stazy, cokolwiek tylko się da. Natomiast po wojnie przyjdzie moment, kiedy będziemy mogli rozmawiać o naszej wspólnej, trudnej historii. To nie jest moment teraz, żeby o tym rozmawiać. A jak wy odnowicie nasze pomniki, to my wam będziemy pomagać. No, tu się puknij. Jeśli, znaczy wiadomo, że to nie jest twoja opinia, bo to nie ty to napisałaś, natomiast spotykałem się z tego typu komentarzami. Bardzo mi się podoba to. Powinniśmy pamiętać o przeszłości, wyciągnąć z niej wnioski, ale nie zatracać się w niej. To mi się bardzo podoba. Moim zdaniem nie chodzi o obarczanie współczesnych winą dziadków, ale o to, że współcześni gloryfikują tamte czyny i ludzi. To nie pomagaj konkretnie tym, którzy gloryfikują tamte czyny i ludzi, jeśli jesteś w stanie ich zidentyfikować. Po prostu im nie pomagaj. Tyle. Reszcie pomagać trzeba. Uważam, że gloryfikowanie tamtych czynów i ludzi to jest niewielki procent Ukraińców. Często rozmowa schodzi na tematy opinii o narodzie, grupie X i należy się takimi opiniami dzielić. O Afgańczykach, Irakijczykach i Serbach opinie wolno było mieć. No ale o Ukraińcach też można mieć opinię. Można mieć opinię na bardzo wiele tematów. W momencie, w którym Rosja toczy z Polską wojnę hybrydową, informacyjną, mądrzejsze jest nie być żołnierzem po stronie rosyjskiej w tej wojnie. Interes Rosji jest taki, żeby Zachód, żeby Polska, żeby przestać wspierać Ukraińców i Ukrainę, żeby przestać wysyłać tam broń. To jest interes Rosji.
Rosja nie wygra wojny z Ukrainą, jeśli Ukraina będzie wspierana sprzętowo, pieniężnie, materiałowo i w każdy inny sposób. Więc interesem Rosji jest, żeby tę pomoc wstrzymać. Rosja stara się do tego doprowadzić, między innymi podsycając antyukraińskie nastroje w Polsce. My, Polacy, jako naród, uważamy się za naród bardzo gościnny, że bardzo innym pomagamy, osobom potrzebującym pomagamy. Niestety zawsze u nas w narodzie zdarzało się kilka procent ludzi, myślę, że nie więcej niż kilka procent, może ułamek procenta, ale są Polacy, którzy ludzi innej narodowości bardzo łatwo mogą zacząć nienawidzić. Mogą zacząć bardzo łatwo nienawidzić Żydów, mogą bardzo łatwo nienawidzić Niemców, Rosjan czy Ukraińców. Wystarczy tylko odpowiednio ich tam, wiecie, gdzieś wbić szpileczkę pod ten naderwany paznokieć, który temu Polakowi doskwiera, bo jest mnóstwo ludzi, którzy zetknęli się z Ukraińcami w swoim życiu i doznali z ich strony jakiejś krzywdy. Prawdziwej, realnej albo wyimaginowanej. Ja kiedyś uczestniczyłem w takiej stłuczce, którą spowodował obywatel Ukrainy, Rosji albo Białorusi. Przepraszam, to jeszcze były te czasy, kiedy nie zwracałem na to szczególnej uwagi, nie potrafiłem tego rozróżnić, nie było mi to szczególnie potrzebne, ale czy to oznacza, że powinienem wszystkie osoby, które się posługują językiem rosyjskim, białoruskim albo ukraińskim nienawidzić? Bo taki kierowca kiedyś w samochód, w którym jechałem, wjechał? No nie. Ale ktoś na przykład mógł, nie wiem, stracić pracę, fryzjerka jakaś mogła stracić pracę, ponieważ na jej miejsce przyjęto Ukrainkę, której płacono mniej, bo miała niższe oczekiwania płacowe, pracowała lepiej. Na przykład mniej, rzadziej zdarzało się zachlać pałę, albo nie zdarzało się zachlać pałę i do pracy po prostu przychodziła. W związku z czym Polka straciła pracę. Może być Polak, który stracił swoją dziewczynę, ponieważ poderwał mu ją jakiś Ukrainiec. Albo stracił pracę, ponieważ jakiś Ukrainiec na jego miejsce przyszedł, tak? Albo usłyszał swojego szefa, który jest idiotą i powiedział pół żartem, pół serio, albo godzisz się na tę płacę i spadasz z tym pomysłem podwyżki, albo za bramą stoi trzech Ukraińców i czeka na twoje miejsce. Bardzo, bardzo łatwo jest na poziomie takich pojedynczych osób, no nie? Spowodować, że ktoś nie lubi osób innej narodowości, albo, nie wiem, o innym kolorze skóry, albo o innej orientacji seksualnej. Po prostu tak jako ludzie funkcjonujemy. Wydaje mi się, że to nie jest cecha wyłącznie Polaków. Zaraz mówię, muszę bardzo uważać na słowa. Zaraz ktoś powie, że szkaluje Polaków, ponieważ osoby innej narodowości tak nie mają. Napisał tutaj jezonista. Ksenofobia pochodzi z kompleksów, pamiętajmy. No to właśnie chodzi. Ksenofobia bierze się po prostu często z tego, że człowiekowi coś w życiu nie wyszło. Więc Rosji jest bardzo na rękę podsycanie wszelkich tego typu nastrojów. Nie róbmy tego. Nie bądźmy żołnierzami na rosyjsko-polskiej wojnie informacyjnej. A jeśli już chcemy w tej wojnie uczestniczyć, to walczmy na korzyść Polski, a nie Rosji. O.